Zuziu. Drogie dzieci. Witajcie w moim domu. Jakże się cieszę, że Was widzę. Zobaczcie jak przygotowujemy naszą koinkę na święta. To elf elektryk szykuje oświetlenia. Ma małe problemy. Zapewne jesteście ciekawe waszych prezentów. Dobrze, ale muszę najpierw sprawdzić, czy aby na pewno zasługujecie na nie. Chodźmy. Hmm. Drogie dzieci, zobaczmy, co my tam mamy o was w mojej księdze. Wyglądacie świetnie. To zdjęcie wykonał mój najlepszy pomocnik Elfi. Wiem też, że bardzo kochacie swoich rodziców. Jesteście. Z Polski, prawda? Zobaczmy, co my tam jeszcze o was mamy. Ale fajną macie rodzinkę. Każdy wydaje się bardzo miły. To prawdziwy skarb. Wiem też, że pomagacie rodzicom trochę zgłodniałem. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu miałem moje ulubione ciasteczko, gdzie ja je schowałem. A, jest! Moje ciasteczko upragnione. Ten smak jagódek i malinek i ta posypka lukrowa. I zaraz wam opowiem o tym wyśmienitym smaku i tu rodzyneczki w środku. Takie napęczyniałe rozkoszne Tyś Już trzecie ciastko, które mi spałaszowały. Ty łaką czuchu jeden ty. Eee, dobrze, trudno. Może jutro coś mi elfy przygotują. Eee, chodźmy. Zaraz pokażę wam, skąd ja to wszystko o was wiem. Eee, tak, tak. Eee? Co? O, co to to? Fabryka prezentów, o! Jak widzicie, działa na pełnych obrotach. No dobrze, dobrze, ale nie to chciałem wam pokazać. Ach, chodźmy. A oto moja magiczna komnata. Tutaj testujemy różne magiczne gadżety, dzięki którym moje elfy mogą niepostrzeżenie wejść do domu każdego dziecka. Również do waszego domu. Zresztą zobaczcie sami. Uf, ten zegarek jest fantastyczny. Zmniejsza elfy. O! Ho, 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 jaki maluszek, mój mały tajny elfik. O. Franiu, Zuziu, Olusiu, jak myślicie, od kogo ja o was tak dużo wiem? Domyślacie się? A? Poznajecie? Zazdroszczę wam, że macie kogoś takiego obok siebie. Wiem, że troszczy się o was i pomaga mi z prezentami. Pamiętajcie, żeby podziękować i przytulić. Na pewno to doceni. I skoro już wiecie, skąd o was tyle wiem, chodźmy zapytać elfy o to, czy zasługujecie na prezent w tym roku. Ach, kochane elfy, wezwałem was tutaj, żeby się naradzić w sprawie pewnych dzieci, które nie wiem, czy zasłużyły na prezent. Zresztą sami zobaczcie, o kim mowa. Nie wiem, co począć z tymi dziećmi, a wy, jak myślicie, zasłużyły na prezent, czy nie? Co z tym zrobić? O, brawo, świetnie! Moje elfy mi mówią, że mogę Was wpisać na listę grzecznych dzieci. Jakże się cieszę! Promyczku, może zagraj mi moją ulubioną piosenkę sprzed lat? O, o, a, a co to? Czyżbyśmy nie zapłacili rachunków za prąd? Cóż no to za hałasy? To chyba na zewnątrz. Szybko sprawdźmy to. O, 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 o uważajcie, ale tu ciemno. Oj, mój Czekajcie, czekajcie. Oho, czekajcie, zaraz, zaraz. A, to elf elektryk! Znowu coś zepsuł jak zapalał choinkę! Zobaczmy, czy w końcu mu się uda zapalić te światełka. No zaraz po... To... A kochani, to są nasi wyjątkowi goście, którzy nas teraz oglądają. Musimy dla nich zapalić te światełka. To chyba jednak będę musiał użyć mojej magii. Raz, dwa, trzy. O! I proszę, udało się w końcu. O, a co to? O? A! To lista zaleceń specjalnych dla dzieci, które chcą mieć wyjątkowe prezenty. Drogie dzieci elfy mi tutaj napisały, że musicie się starać przez cały rok, jeżeli chcecie być na liście grzecznych dzieci, a przede wszystkim pamiętajcie. Zawsze słuchajcie rodziców. Moje elfy na pewno do was zajrzą, żeby sprawdzić, czy się staracie. Hmm, a co to muzyczka? O, ho, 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 ho. Turn will good you soon, happy ho ho Ho-ho-ho-ho-ho!